Siema, to już ostatni filmik z tej trylogii, można by powiedzieć. W tym filmiku wam powiem, jak trenować z kumplami na strzelnicy, jak sobie wyznaczyć właśnie arenę, skąd zaczynać, jakie są zasady. Po pierwsze ustalacie między sobą, jakimi brońmi chcecie walić. Czy te same mają być R301, R99, czy każdy bierze swoje ulubione, to już jak wy chcecie. My się tutaj umówiliśmy na własne bronie ulubione, jakie chcemy, czy albo jakieś bronie do testowania. Dodatkowo mamy po jednym granacie na rundę. Nie leczymy się w tym trybie. Tu jest właśnie widoczna pierwsza platforma, od której zaczynamy. Tu jest cała arena, którą widzimy. Tu jest druga platforma, której drugi gracz zaczyna. Przed każdą rundą zmieniamy postać, żeby się szybko wyleczyć. Tak jak w tym przypadku. Możemy grać tak, żeby nie używać umiejętności, możemy grać tak, żeby używać i się właśnie uczyć tych umiejętności podczas tego trybu. Włączony jest szybko Friendly Fire, kiedy tylko widzimy napis, lecimy do przodu i tutaj na tej płaszczyźnie, na tej arenie po prostu walczymy między sobą, tak? Nie schodzimy ani tam na górę po lewej na schodach, ani tam na dół, nigdzie nie schodzimy. Walczymy tutaj na tej arenie. Po wygranej z jednej strony przełączamy Friendly Fire, podnosimy się i znowu następuje zmiana platform.
Dobra.
Jeśli jest was troje, to ten trzeci może być sędzią, ustawić się tak, żeby widział całą arenę, tak jak teraz widzimy. Wszystko ten sędzia wyłącza, włącza. Pomysł ogólnie jest zaciągnięty od grupy na Discord Apex Legends. Serdecznie zapraszam, tam są właśnie takie turnieje 1 na 1 organizowane, są scrimy organizowane, więc bardzo polecam. Fajna atmosfera tam panuje, no sami musicie sprawdzić, możecie sobie ściągnąć apkę na telefon, dołączyć do właśnie tego klubu. Jak coś, to dam w opisie namiary albo w komentarzu. A tymczasem patrzcie, jak to wygląda. Dzięki temu treningowi możemy właśnie uczyć się korzystać z osłon, uczyć się właśnie walki 1 na 1, walki strzelania z prefire'a, kucania, skakania, no wszystkiego, co tylko możliwe właśnie, żeby się nauczyć tutaj spokojnie między sobą, między swoimi znajomymi, a nie lecieć od razu na bijatyki, na główne tryby i tam po prostu ginąć, bo chcemy sobie coś potrenować. Tutaj możemy spokojnie sobie ze znajomymi potrenować. Kolejnym treningiem między sobą 1 na 1 to jest taka jakby walka w zwarciu i tu mamy takie jakby palety jeden na sobą ustawione. Niestety tu jest słońce i bardzo widać cienie, więc by było trochę nieuczciwie, ale po drugiej stronie mamy ten sam obiekt, ten sam przedmiot, te same te palety. I tutaj o to chodzi, żeby się właśnie jeden zawodnik ustawił po jednej stronie, Drugi po drugiej stronie, wyłączamy friendly fire i lecimy na siebie skacząc i waląc tylko z biodra, z żadnego przybliżania, tak? Tylko z biodra. Korzystamy właśnie z zasłon. Możemy właśnie używać tych ślizgów, tego kucania, skakania, testujemy wszystkie maści broni na krótki zasięg, tak? To właśnie skoki, skracanie sobie kątów, pre-fire.
Ajajaj.
No i teraz jak ktoś padnie, oczywiście szybko zmieniamy postać, dzięki czemu odzyskujemy zdrowie. Przegrany teraz wyłącza Friendly Fire i tak możecie w kółko walić siebie, aż uznacie, że wam styka już tego treningu. Następnym takim mini treningiem, to taki nieopcjonalny, można sobie zobaczyć, jak walka na pięści, jak wygląda. Można właśnie sobie poćwiczyć bez żadnego kewa, bez niczego na 100% życia. Powalić się, zobaczyć, jak te pięści wchodzą, jak ślizgi, jak z wyskoku kop wchodzi. Czasem się to przydaje, żeby właśnie dojechać jakąś drużynę. Jeszcze jak ktoś ma kostika, rzucił mu beczki, to wtedy aż pięknie wchodzą te pięści, bo goście panikują w gazie. No i ostatnią rzeczą, bo zapomniałem w poprzednich poradnikach pokazać, o co chodzi z bieganiem właśnie, z kucaniem i ze skokiem. Chodzi o to, że dzięki temu mamy mega, mega szybciej się rozpędzamy i zobaczcie dopiero gdzie była Bangladorka, biegnąc tylko normalnie, nie robiąc właśnie tego wślizgu i skoku. Teraz pobiegnę za kolegą, który za często klika właśnie wślizg i zobaczcie, że go wyprzedzam też normalnie, więc to musicie potrenować ten ślizg ze skokiem albo skok w ślizg skok, bo to też tak można. I niestety to jest do wytrenowania. Musicie znaleźć ten moment, że trzeba się rozpędzić, zrobić ślizg, skok, rozpędzić, ślizg, skok, albo rozpędzić i skok w ślizg, skok. Więc to już musicie sami sobie zobaczyć, jak wam tam wygodniej będzie. A jaka jest różnica, to już zaraz będziecie widzieć na filmiku pokazana. A ja się tymczasem żegnam. To już koniec poradników i myślę, że dzięki nim chociaż trochę staniesz się lepszy i na serwerach w Apexie będzie więcej ludzi z lepszym aimem i lepiej będzie się wszystkim grało. No to hej.